Yo, siemanko, z tej strony xGabsonx. Dzisiaj gramy sobie w Brawl Starsa. Wiem, bardzo długa przerwa była, nie? Przerwa. Taka długa od filmików. Może od shortsów? Nie, nie? Od shortsów nie, ale od wideo na przykład. Ale dobrze. Zaczynamy i co? Nie będę dłużej przedłużał. No i co? I lecimy do oglądania. A ja do grania. Takie postacie. Mogliście nie zauważyć, ale jakieś tam są. Oj, oj. Nie. Jakieś tam były postacie. Dynamike tam jest. Leon. G G. Dlatego się nie zadziera z Z X xGabsonx. No, ze mną się nie zadziera, wiecie. Teraz ludzie w ogóle gracie w Fortnite? Bo ja gram, nie? Ogólnie teraz jest bardzo fajny event, nie? Więc polecam każdemu, kto chociaż ma, albo żebyście spróbowali. Będzie na pewno więcej odcinków. Teraz z Fortnite'a na przykład. No. Więc będę miał co nagrywać. Widzowie. Zabijamy ją. Uff. Ale pro, ale pro. Nie z, jej, z niej, tylko ze mnie. E, e. <laughs> I boję się tej Shelly. <laughs> Boję się, boję się, boję się, boję się.
Co jest? Aha. Aj, aj, aj. Ale widzowie, drugie miejsce. Sorry, że byłem tak cichutko. Jakby to tak umilić. Ale miałem full skupienie, full tryhard w ogóle, wiecie. W ogóle kiedyś byłem w top trzydzieści Polski na Bo. Sami widzicie. Tutaj wam nawet zaznaczę. Strzałeczką, proszę. Tutaj. Sorki, może trochę wyżej. Yy, zaznaczyłem. Nie, no i byłem. Miałem tyle pucharków, ale spadłem oczywiście. Jak zwykle. Dobra, teraz może zagrajmy sobie Rico, Chico, Pico, Balla. Jakby co tutaj piszę, nie? Tutaj będzie pisał tekst. Z CapCuta, z CapCuta oczywiście. Pozdrawiamy TikTok, TikTonga albo TikToka. No bo twórca TikToka to zrobił, nie? Więc napisy z CapCuta, z CapCuta, może, nie wiem jak to nazywać. Nie. <laughs> Iiii, boję się, boję się. Boję się, boję się. Ty, e, e, e. Ty, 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 e, d, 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 d. Pieprzą. O, przepraszam. Przepraszam, że tak powiedziałem, ale wkurzyłem się bardzo. W sensie nie wkurzyłem, ale byłem zaskoczony tym, co Dynamike zrobił. Bardzo zaskoczony. Polecam subskrybować ten kanał, bo na dwa tysiące subskrypcji pokazuje twarz, a brakuje no trzysta prawie. W sumie już mniej niż trzysta. Nie wiem, jak wy tak szybko lecicie. Dat. W ogóle aktualizuję, aktualizuję sobie na PlayStation yy, tego Fortnite. Hihi. Teraz aktualnie. W tej sekundzie. Teraz będzie sushi. W sensie po tej rundzie, jak wygram oczywiście.
Może to być krótszy odcinek, bo możliwe, że do mnie kolega przyjedzie, nie? No, o, już mamy sushi, idealnie. W sensie sushi gwaran-, ga-, gwarantowane. Gwarantowane, no. Bo ja mam wadę wymowy R. Aka Lord. Aj, ci ulta za wcześnie uży-, za późno użyłem. O! Aj, dwie. No i gówniane. Mm. Czy ten spray jest jakoś fajny? Nie do końca. <clears throat> A. I chcielibyście zdobyć na przykład taką, em, y, taką za free tutaj, ikonę gracza, taką. Tutaj tego spajka, Sakury. No to pokażę wam teraz, jak to zrobić. Wchodzicie sobie w Google, wpisujecie y, Supercell. Ja jestem Supercell Creatorem, nie? Ale nie o to chodzi, nie? Nie o to chodzi, że jestem Supercell Creatorem. Chociaż... Dobra, trudno. Yy, I tak. Klikacie w tu, na przykład, strona i sklep Brawl Stars. I zjeżdżacie sobie na sam dół. Tutaj wpisujecie Sakura Spike i nie możecie przesłać, nie? To wpisujecie do tego wykrzyknik i dajecie. Ten prezent został już odebrany, nie? I jeszcze jest kodzik X Sushi Time. I to też działa. To jest spray akurat. Ale ja już to odebrałem. No, ja już nie przedłużam i bierzemy się do grania. Teraz losujemy postać. Yy, na ślepo, na ślepo. Gaz, okej. Jeszcze odbiorę sobie rzeczy z karnetu. W ogóle napiszcie w komentarzach, o ile się włączą, yy, jak, yy, w sensie Boże, jak, yy, które, który macie level. Tralalero, tralala, porkorika, porkola, anomalia, mamarika, nie. Napiszcie w ogóle, jaki jest wasz ulubiony. Tralalero, tralala, czy jakiś brr, brr, patapim. Nie wiem, tung, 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 sahur. Albo boneka ambalabu. Nie wiem. Się nie znam na tych brainrotach. Ale coś tam kojarzę. Brr, brr, patapim. <laughs> Nie lubimy się.
Nie. Czemu ja użyłem tego ulta? Ui. Dobra, Prime. Gabek Prime. O kurczaki pieczone. Trafiłem go każdym strzałem. Gramy jeszcze raz. Zagraj ponownie. Klikajcie ten czerwony przycisk, taki napisik macie na moim kanale i y, zróbcie tak, żeby on był szary, nie czerwony. Lepiej, żeby był szary, bo pamiętajcie, specjal na dwa tysiące jest naprawdę superancki. Bo zobaczycie wreszcie, jak wyglądam. W sumie O G, O G y, widzowie wiedzą, jak wyglądam, bo pokazałem dwa lata temu twarz i pięć lat temu. Tylko swoją karierę taką lepszą zacząłem w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Takiego youtubera bardziej. Kurczaki. Baby no money. Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim. On dednie. On dednął, on dednął. Jaki to jest mm, człowiek dziwny. W sumie ból to jest człowiek. Trudno. Brr, brr, patapim, brr, brr, patapim. El pilo capello, el pilo slim. Zagraję sobie napad. O, napad. Mm, prosty tryb. No takie, można powiedzieć, moce. Szkoda, że nie mam mocy do Rico. Yy, no tak, nie mam mocy do Rico. Nie mam, nie mam. Ale tak to, yy, to chyba Meg biorę, nie? Yy, no Meg, Meg, Meg. Tak, Meg. Wpadajcie jeszcze na TikToka, yy, bo tam robię edity. Już zrobiłem dwa. Bo kiedyś to mi takie wyszły super, że to nawet editem nie można było nazwać, ale trudno, nie? No, tak to wyszło, a teraz robię naprawdę w porządku te edity, więc wpadajcie na mój kanał na TikToku, mam tam tysiąc czterysta followersów. Kurczaki! Brr, brr, patapim, brr. Czemu moc do Hanka musi taka być? Ale Finks jest O P.
Nie no, brr, brr, patapim. Z was. W sensie przeciwników. Dobrze, dobrze. Dawajcie, dawajcie. Ajdź, ajdź, ajdź. No dwanaście procent im zostało, ludzie. Zabi- yy, rozwalimy go. Rozwalimy. Zobaczycie. Dobrze. Wygrana, wygrana, wygrana. Dobrze. O, epicki star drop. No, to chyba było na dzisiaj tyle i papatki. Widzimy się na następnym odcinku.